Cześć! W tym filmie pokażę Ci, jak oszukać alkomat. Proszę, nie wykorzystuj tego sposobu w niedozwolonych celach. Oświadczam, że nie ponoszę żadnej odpowiedzialności za szkody powstałe w wyniku użycia tej metody. Sposób ten pokazuję tylko dlatego, by udowodnić, że da się oszukać alkomat. Ale zanim to zrobię, pokażę Ci dwie próby wykonane przeze mnie. Pierwsza próba wykonana będzie w sposób prawidłowy, a tę drugą zrobię tak, by alkomat pokazał wynik zerowy, pomimo że będę miał alkohol w wydychanym powietrzu. Ja nazywam się Kasper Joachim i na co dzień zajmuję się serwisem i sprzedażą alkomatów w firmie alkopatrol kropka p l. Gotowi na film? Więc zaczynamy! Teraz wykonam prawidłowo pierwszy pomiar i sprawdzimy, jaki wynik pokaże alkomat. Użyjemy alkomatu. Włączamy urządzenie. Alkomat przygotowuje się do badania. Jak będzie start na wyświetlaczu, wykonamy badanie. Pozostało dziesięć sekund do wykonania badania. Urządzenie gotowe, wykonujemy pomiar. Alkomat przelicza, za chwilkę otrzymamy wynik. Alkomat wykrył alkohol zero przecinek dwanaście promila. Jak widać, mamy alkohol w wydychanym powietrzu. Teraz wykonam drugi pomiar i oszukam alkomat tak, by wynik był zerowy, pomimo że w wydychanym powietrzu miałem alkohol. Włączamy urządzenie. Alkomat przygotowuje się do kolejnego pomiaru. Jak będzie start, wykonam drugie badanie. Alkomat gotowy do badania. Czekamy na wynik. Alkomat wskazał zero, zero, zero. Nie mam alkoholu. Jak widać, tym razem nic nie uzyskaliśmy. Czy ktoś z Was wie, jak oszukać alkomat? Dla tych, co jeszcze się nie zorientowali, podaję szczegółową instrukcję, jak oszukać alkomat. Po pierwsze, włącz alkomat i zaczekaj, jak będzie gotowy do pomiaru. Po drugie, zacznij wykonywać pomiar ze stoperem i sprawdź, ile czasu upływa od rozpoczęcia pomiaru do zakończenia. Chodzi o czas, w którym dmuchamy w alkomat, a nie o czas do otrzymania wyniku.
Po trzecie, zakładając, że wydech w alkomat trwa pięć sekund, to by oszukać alkomat, zacznij pomiar, ale dmuchaj tylko cztery sekundy, a w piątej sekundzie mocno wciągnij powietrze. Proszę zobacz na początku filmu, jak to robię. Pod koniec wydechu zmieniam kierunek powietrza i zamiast dmuchać, to wciągam powietrze. Wszystko super, ale jak oszukać alkomat policyjny? I czy w ogóle jest na to sposób? Już wkrótce dla Was to sprawdzimy w kolejnym odcinku. Czy uda nam się oszukać alkomat policyjny? Szczegóły wkrótce. Jeśli spodobał Ci się ten film, to proszę daj łapkę w górę i dodaj kanał do subskrybowanych, by nie ominąć kolejnego filmu. W podziękowaniu za obejrzenie mojego filmu przekazuję Ci kupon rabatowy o wartości czterdzieści złotych na zakup alkomatów w moim sklepie alkopatrol kropka p l. Kod brzmi Dynia. Liczba kuponów ograniczona, więc lepiej się spiesz. Trzymajcie się i napiszcie w komentarzach, czy udało Wam się oszukać alkomat. Cześć!